Witam wszystkich bardzo serdecznie i na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wagi na grudzień dwa tysiące dziewiętnastego roku. W tym miesiącu wyciągnęłam dla Was dodatkową kartę z przepięknej talii ze złoconymi brzegami, która nazywa się Duchowi Przewodnicy. Rozkład, z którego będę korzystała, nazywa się Podkowa, czyli taki sam jak w zeszłym miesiącu. Przypominam, że pierwsza pozycja mówi nam o przeszłości i mamy księżyc. Teraźniejszość, as mieczy. Przyszłość, siła. Rada, sześć mieczy. Dobrałam jeszcze jedną kartę, as kielichów. Środowisko, otoczenie, paź mieczy. Trudność, głupiec. Co zrobić? Pięć denarów. Dobrałam jeszcze jedną kartę, dziesięć buław i wynik dziewięć kielichów. I zaczynamy. W przeszłości macie kartę Księżyc. Są to duże arkana, czyli ta energia może działać dłuższy czas. Oznacza najczęściej jakąś tajemnicę, co nie do końca jest Wam znane. Coś nie do końca jest Wam znane. Możecie czuć z tego powodu jakiś dyskomfort, ponieważ sytuacja ta powoduje, że nie możecie podjąć jakiejś decyzji i sprawa najczęściej pozostaje w zawieszeniu przez dłuższy czas. Natomiast w teraźniejszości pokazuje Wam się zgoła odmienna energia, energia asa mieczy, czyli jakaś nowa prawda, która mogła niespodziewanie objawić Wam się. Może ona dotyczyć tego księżyca, co spowodowało, że pewne sprawy rozjaśniły się, ale może dotyczyć zupełnie innej sprawy. Karta może mówić o potrzebie odcięcia się od czegoś lub kogoś. Natomiast w przyszłości pokazuje się siła. Potężna energia, z którą trzeba bardzo uważać, żeby ta bestia była cały czas pod Waszą kontrolą. A jak wiecie, często nie potrafimy kontrolować swoich emocji, trzymać ich na wodzy, więc uważałabym. Jako karta rada pokazało się sześć mieczy. Dobrałam jeszcze jedną kartę z zapytaniem, dlaczego pokazało się sześć mieczy i pokazał się as kielichów. Czuję, że chodzi tu o tą siłę, żebyście mając tak potężną moc, nie próbowali zdominować bliskiej Wam osoby.
Może to dotyczyć osoby, którą niedawno poznaliście lub dopiero poznacie, ale może też to dotyczyć osoby, z którą od dawna jesteście. Ważne jest, żebyście dali tej osobie przestrzeń, a wszystko powinno się dobrze ułożyć. Wasze otoczenie to paź mieczy. Dobra komunikacja, ciekawość świata i ludzi, otwartość na odmienne poglądy, fajna, świeża energia, chociaż może czasami w tych zapędach szybciej mówić niż myśleć. Jako trudność pokazuje się głupiec. Oznaczać to może, że macie trudności z wejściem w coś nowego, zaufaniu sobie i innym. Karta rada to pięć denarów. Dobrałam jeszcze jedną kartę z zapytaniem, dlaczego pokazało się pięć denarów. Pokazała, pokazało się dziesięć buław. Karta co zrobić mówi, na, mówi Wam, żebyście zaufali sobie i zaryzykowali. Weszli w coś nowego, nie zamartwiali się na zapas, bo zamartwianie jest tu niepotrzebne. Zrzućcie z siebie ten ciężar. Natomiast wynik to dziewięć kielichów. Satysfakcja materialna, dobrobyt, bezpieczeństwo, ale i samotność emocjonalna może być spowodowana brakiem zaufania do swoich uczuć. I tak jak wcześniej wspominałam, wyciągnęłam dla Was jedną kartę z talii Duchowi Przewodnicy numer dwadzieścia jeden. Prawda wyższe ja. Twoje wyższe ja jest obecne, pobudzając Twoją potęgę zdrowego rozsądku i moc intelektu. Prosi, byś zachował klarowność i obiektywność, spoglądając na swoje życie, zamiast interpretować zdarzenia przez pryzmat mętnych i zniekształconych emocji. Staraj się realistycznie patrzeć na wydarzenia z przeszłości, żebyś mógł lepiej rozumieć to, co dzieje się obecnie. Być może dostrzegasz jakieś przykre rzeczy albo takie, które podważają Twoje zasady etyczne. Poproś swe wyższe ja, by dodało Ci odwagi, żeby stanąć w obronie własnej prawdy i zająć się trudnymi sytuacjami u ich źródła, zamiast się od nich dystansować albo udawać, że nie dostrzegasz prawdziwych problemów, bo sprawiają one, że czujesz się nieswojo. Jak dziecko z baśni Nowe szaty, nowe szaty cesarza. Twoje wyższe ja motywuje cię nie tylko do głębszego spojrzenia na życie, ale także do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami z innymi.
Musisz odłożyć na bok emocje i beznamiętne rozwa- i na beznamiętnie rozważyć swoje problemy, żeby znaleźć rozwiązanie bez obwiniania i projekcji. Zadaj sobie pytanie, czym, a nie kim jest Twój problem. Tylko wtedy będziesz w stanie znaleźć prawdziwe rozwiązanie, które przyniosą wymierne wyniki. Wyższe ja zaostrza Twoją percepcję i rozjaśnia spojrzenie, dzięki czemu możesz teraz poczynić ważne i konieczne zmiany. Jak powiedział kiedyś Carl Jung, kiedy diagnoza jest właściwa, zaczyna się uzdrowienie. Przesłanie Twego wyższego ja brzmi: szukaj prawdy ukrytej za pozorami. Bardzo piękne przesłanie. I tak jak mówią duchowi przewodnicy, starajcie się realistycznie patrzeć na swoje życie. Podejmujcie dobre decyzje, żeby niczego nie żałować. Bądźcie otwarci jak ten as kielichów. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Dziękuję za uwagę. Cześć.